Zbierasz punkty ujemne podczas każdego omijania pojazdu. Chodzi o niedokładne lub niepoprawne, nieprawidłowe omijanie. Egzaminator może notować Ci punkty aż do momentu, kiedy miarka się przebierze, bo on może je albo zapisywać, albo może wiedzieć, że coś było nie tak, ale nic nie powiedział, aż w końcu za całokształt stwierdzi, że jeszcze się nie nadajesz na robienie prawa jazdy. Dodatkowo, kiedy denerwujesz egzaminatora, to on może się w cudzysłowie bardziej czepiać, dawać Ci trudniejsze zadania, może kilka razy powtarzać jakieś trudne skrzyżowanie, na przykład. A jeżeli uważa, że wszystko jest spoko, to pod koniec egzaminu może dać Ci łatwiejszą trasę powrotną. Czy wiesz, co mam na myśli, mówiąc o prostym, w cudzysłowie, omijaniu? Bo to jest niby prosty manewr, a jednak też można wpędzić się przy nim w problemy. Jak się pogrążyć przy zawracaniu w bramce? Zrobiłem osobne szkolenie dotyczące tematu zawracania, które również wystawiłem na portalu, za pomocą którego udostępniam, sprzedaję te szkolenia. Z tym, że w tym osobnym szkoleniu, które zrobiłem na temat zawracania, skupiłem się na sprawach technicznych, czyli jak zawracać. Tutaj jesteśmy na temacie o pułapkach egzaminacyjnych i tutaj chcę Ci powiedzieć o pułapkach właśnie, które dotyczą zawracania w pewnym konkretnym przypadku. Jest pułapka przy zawracaniu za pomocą infrastruktury, którą musisz znać, ponieważ często i gęsto i łatwo kursanci w nią dają się złapać, sami po prostu sobie robiąc problemy. I teraz tylko przy okazji. Zastanawiam się, czy chcesz, abym dodał Ci w niższej cenie lub w ogóle za darmo to szkolenie o zawracaniu. No nie wiem, zastanawiam się, to powiedz mi, po prostu napisz do mnie, masz adres e-mail. Jeżeli uważasz, że takie szkolenie dotyczące zawracania, nie pułapek, tylko takich technicznych kwestii jest Ci potrzebne, no to daj mi o tym znać, napisz. Może powinienem dodać je gratis jako bonus do pułapek egzaminacyjnych, obszerne całe szkolenie, które właśnie tutaj prezentuję. Napisz mi o tym. Wracając już do tematu pułapek przy zawracaniu. Omówię Ci, jak łatwo Ciebie zaskoczyć, gdy masz zawrócić i chcesz robić to tyłem lub, no właśnie, przy użyciu biegu wstecznego. Często tak egzaminatorzy uczą i oczywiście w prawidłowy sposób, tylko pytanie, czy wiesz dokładnie, o jakiej pułapce ja mówię i jak się przed tą pułapką obronić.
Jak pokazać egzaminatorowi, że jesteś świadom, że tramwaj przetnie twoją drogę? Jedziesz sobie ulicą, którą przecinają tory tramwajowe. Egzaminator zawsze jest o tym wyczulony, tym bardziej, że egzaminator jeździ po mieście i zna je bardzo dobrze i on wjeżdżając na ulicę wie, że tutaj są tory i właśnie będzie sprawdzał twoją reakcję. Twoim obowiązkiem jest pokazać egzaminatorowi, że ty wiesz i panujesz nad tym, co się dzieje poza samochodem i że panujesz nad samochodem. Egzaminatorzy mają to do siebie, że zresztą instruktorzy też, jeżeli ja już zaczynam się denerwować, że ty nie wiesz o tym, że możesz wjechać pod tramwaj, to znaczy, że ty za późno reagujesz. Ważna jest twoja wyprzedzająca reakcja obawy egzaminatora. No i na LC oczywiście instruktora też. Czy wiesz już, jak należy się zachowywać i w ogóle o jakiej sytuacji mówię?